Unia Oświęcim T V.
Czy półfinał jest, rywal wasz jest zgodny z oczekiwaniami?
No, wydaje mi się, że liczyliśmy na każdego, no bo nieważne na kogo byśmy wpadli, no to przygotowywaliśmy się do playoffów i, i nieważne czy to Jastrzębie właśnie, czy Tychy, czy, czy Cracovia by to było, obojętnie kto, jesteśmy gotowi do walki i musimy pokazać co, co potrafimy.
Ten playoff troszkę taki dziwny, przerywany był ćwierćfinał. Jastrzębie jest w rytmie meczowym, bo tych spotkań zagrało trzy, wy tylko jeden. Czy to może być ich dodatkowy atut, czy, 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 czy wasz odpoczynek może być w tym przypadku lepszy?
No to się okaże wszystko. No, na pewno mają trochę, trochę w nogach więcej niż my. Tam parę, jedna kara meczu wyskoczyła jednemu zawodnikowi, może kontuzja jakieś trafią, także, także no, na to możemy liczyć, no liczyć, ale liczymy na siebie, patrzymy na siebie, co my gramy i, i tak naprawdę musimy robić to, co trener nam pokazuje, a nie patrzeć na przeciwników.
W tym Jastrzębie wam się w tym sezonie wiodło, można powiedzieć, dobrze, ale z drugiej strony jest taka trochę sól wokół Oświęcimian, bo takie mecze o, o coś, czyli dwa Puchary Polski, Super Puchar przegraliście.
No na pewno jest to z tyłu głowy, ale musimy o tym zapomnieć i, i udowodnić w końcu, że, że jeżeli gramy o coś więcej, to musimy wygrać ten ważny mecz w końcu i, i pokazać, że, że chcemy to zrobić.
Czy własna hala może być atutem, czy niekoniecznie, bo to w playoffach różnie się układa.
No mam nadzieję, że całą halę zapełnią kibice oświęcimscy i przyjdą nas wspierać swoim dopingiem, to na pewno nam pomoże. Także no, trzeba wygrać tu i tu, no, żeby, żeby mistrzem polskim, mistrza Polski zdobyć, trzeba, trzeba wygrać u siebie i na wyjeździe, także.
Jak wyglądał ten tydzień właśnie poprzedzający mecz półfinałowy w przypadku Re-Plast Unii Oświęcim?
No trenowaliśmy, trenowaliśmy na siłowni i na lodzie. Mieliśmy też weekend wolny, żeby odpocząć, oczyścić trochę głowy przed, przed tym tygodniem. Także ten, ten tydzień trenujemy i, i przygotujemy się na sobotę.
Gdybyś mógł wymienić, nie wiem, atuty swoje albo Jastrzębian, w czym wy jesteście mocni, a w czym oni są na przykład mocni?
No, na pewno Jastrzębie gra mocnym pressingiem, bardzo agresywnie grają, także musimy się wystrzegać takich, takich błędów głupich w naszej tercji i strat krążka. A no, my gramy swoje, no co mam mówić, no. Zobaczymy w sobotę.
Akcja pół, pod kryptonimem półfinał hokejowego playoff rozpoczęła się nie tylko dla zawodników, ale także dla działaczy. Jak po dwóch dniach wygląda zainteresowanie wejściówkami na pierwsze dwa mecze półfinału playoffu?
No widzimy ewidentnie, że jest dość duże zainteresowanie. Niektórzy no, nie chcą stać w kolejce w sobotę i w niedzielę, dlatego wybierają się do nas do biura. W piątek jeszcze będzie taka możliwość w godzinach od dziesiątej do czternastej, a cały czas trwa też sprzedaż y, biletów poprzez online na stronie w w w kropka bilety na hokej kropka p l. Serdecznie Państwa wszystkich zapraszamy. Y, Mecz i w sobotę, i w niedzielę o godzinie osiemnastej. Bramy stadionu tutaj przy ulicy Chemików cztery otworzymy o godzinie szesnastej czterdzieści pięć. Będą do dyspozycji też również wtedy kasy otwarte. Apeluję do kibiców, żeby jednak przyszli wcześniej, żeby nie zwlekali na ostatnią chwilę, no bo wiadomo, że ta końcówka może spowodować, że nie wszyscy wejdą punktualnie z pierwszym gwizdkiem na, tutaj na halę.
Sytuacja pandemiczna się poprawia w naszym kraju, czy w związku z tym dalej są jakieś obo-, obostrzenia na trybunach, limity, czy, czy już to jakby odeszło do historii?
Na dzień dzisiejszy nie mamy żadnych limitów dotyczących ilości osób na trybunach, a więc tak naprawdę możemy pomieścić trzy tysiące osób. Jednak jeszcze obowiązuje, i to przypominam Państwu, że obowiązują maseczki, wobec tego prosimy o zakładanie ich w momencie wejścia tutaj na stadion. Koronawirus jeszcze się nie skończył.
Unia Oświęcim T V.